Dybry. Idziemy się sobie przejechać do Szczyrku na rower. Pakujemy rower i jedziemy do Szczyrku. Chodźcie, zabiorę was ze sobą. Musimy go wrzucić jakoś do auta. Łóżko roztegowane, więc wrzucimy go tutaj jakoś na leżąco, niech leży.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Dojechaliśmy na takie miejsce. Ale tu jest coś rozkopane. Mam nadzieję, że ja sobie tu zaparkuję dzisiaj. I tu nie będzie jakiegoś szaleństwa. Dotyczy rowerów. Co tu się wydarzyło? Tu jest jakiś kurde remont. Nie wiem, gdzie tu zaparkować, żeby było dobrze. Wzdłuż potoku Żylica pojedziemy. Buczkowice w stronę Szczyrku. Dystans. Wyzerujmy. Jak się to robi? Zaraz sprawdzimy. Tryb dystans. Nie chcę tego. O. Zobaczymy, ile zrobimy kilometrów. I jedziemy.
Pamiętacie to miejsce? Tu się kąpaliśmy jeszcze niedawno, nie? A teraz? Uhu, teraz to bym tam nie szedł do tej wody. Patrzcie, jak pięknie.
Ale fura, co? To jest marzenie. Albo taki bus, o. Albo taki jeep. Dobra, napisałem do syna, bo syn tu z moją niedoszłą teściową i całą tamtą rodziną jest na urodzinach. Wynajęli sobie domek w Szczyrku. Piszę do niego, czy gdzieś tu jest, czy spacerują, czy go wyciągnę na jakiegoś burgera, czy pójdą na jakiś obiad urodzinowy. Nie wiem, jak to tam. Pewnie zaraz odpiszę. Kolega ten Wojtek, co mnie namówił na kanał właśnie w tych Tatrach, gdzieś tam jeździ się szwenda. Wysłał mi zdjęcie, nowe miejsce znalazł, jeszcze lepsze niż ta Łapszanka, co tam spałem, więc Wojtuś, liczę na namiary. Za niedługo ogrzewanie będę miał w samochodzie, więc chcę się ruszyć znowu gdzieś w jakieś piękne miejsca. Jakbym miał to ogrzewanie, to ten weekend jestem w Bieszczadach. O kurde, dzwoni ktoś.
No i skocznia. Dojechaliśmy do skoczni Skalite. Szczyrk Skalite. Zaraz sobie tu pierdykniemy gdzieś fotkę. Czy zrobimy sobie fotę. Fotki na Instagramie będą na tym samym, co na tamtym profilu, nie? Jako kierowca. Tu wam wlepię Instagrama i foteczkę teraz szczelimy. Dobra, idziemy sobie wziąć piweczko jakieś. Jakąś zeróweczkę gdzieś tutaj przyatakujemy. W jakimś sklepiku na szybko. Nie mam zapinania do roweru, mam nadzieję, że mi go nie ukradną. Ale ludzi, pogoda jest ładna, to się ludzie zbierają. Całkiem przyjemnie. Tu nie jedźcie w tym starym młynie. To wam mówię, nie jedźcie w tych restauracjach takich ładnych tutaj w Szczyrku, bo jest podłe jedzenie, podła obsługa i drogo. Nie polecam. Gdzie tu jest jakiś sklep? Tu jest po lewej, tam jest żaba, po prawej idziemy chyba do tej żaby. Ale te góry tam są kolorowe, no coś pięknego. Hotel z klasą.
Dzięki, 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 dzięki. Weźmiemy sobie piwko. Para, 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 para. Dobra, jedziemy nad strumyk. Sobie usiąść i wypijemy tą zerówkę. Uciekamy stąd. Tu jest za dużo ludzi jak dla mnie. No to co było do przewidzenia, że przy takiej pogodzie to będzie sporo ludzisków. Ale nam to nie przeszkadza. Zaraz sobie tu znajdziemy fajne miejsce. Przycumujemy sobie i skonsumujemy zeróweczkę. Nie wiem jeszcze w którą stronę. Czy tu, czy tu gdzieś na dole. Można tu by sobie zejść. O. Tak może zrobimy. Albo tam niżej. Następna karczma. No jest tu tego mnóstwo. Ale tamten mówię, taki stary młyn, te wszystkie te to nie polecam. No jeszcze może tu gdzieś zszedł na dół, tam jest jakieś zejście. No i patrzcie, jak sympatycznie można spędzić dzionek. Ładnie tu mamy, nie? Jak ktoś nie był w Szczyrku, to polecam przyjechać. Ale jak ktoś lubi taką komercję, bo tu jest dużo hoteli, dużo ludzi. Jak ktoś woli dzikość, to tak jak mówiłem w ostatnim, to Beskid Żywiecki bardziej. Ale tu też jest pięknie. Tylko że ludzi więcej. Ale jest cieplutko, znowu się zrobiło. Normalnie nie chce mi się stąd iść. Jest tak fantastycznie, że Nie wiem, co dziś robić jeszcze. Tak myślę, jest połowa dnia. Chyba jest 13. No. Się przejechać gdzieś na obiadek. Coś porobić dzisiejszego dnia jeszcze. Filmy pomontowane, live zrobiony. Akurat wczoraj robiliśmy pierwszego live'a. Pozdrawiam wszystkich, co byli. <laughs> Było fajnie. Stresowałem się, ale ekipa była spoko. Pomogła. Pytania zadawaliście, więc jakoś to się kręciło. A teraz relaksik przed trasą na Paris. Ludzie sobie zdjęcia robią. Przed chwilą takie dziewczyny podeszły też, poprosiły, żeby zrobić im zdjęcia. Mówi, ale tak, żeby było widać te góry, żeby było wiadomo, że jesteśmy w górach. <laughs> Ja tu mieszkając, zapomniałem o tym, że niektórzy naprawdę tego nie mają pod domem. Chociaż to jest mała górka tutaj. Ale zawsze coś. Oj, zimno się robi, jak się tak zjeżdża. Patrzcie, ile tu ludzi koło skoczni. <laughs> A że go przestraszył. Ale jaja, widzieliście piesek co? <laughs> A ja go lęknął i mu się chyba skukało do środka. Ej, tu mamy jechać. Snow Pro. Patrzcie na tą górę tam. Widzicie to, jakie tam są kolory? Ja cię kręcę. Cudownie.
Patrzcie, jak szumi ta rzeczka. Cudo. Ale jest fajna pogoda, naprawdę. Oby jak najdłużej ta jesień tak trwała. Będzie bardzo fajnie. Patrzcie, puszka w wodzie. Czemu ja widzę te wszystkie śmieci zawsze? Czy wy też tak macie, że to zauważacie tak szybko? Pierwsze, co zauważyłem, to tą puszkę. Szkoda godać. Szkoda godać i się nerwować. Jadymy dalej. Jadymy z tej strony, teraz kawałek przejadymy i tam za chwilę będzie most w drugą stronę, więc taki mały myczek sobie zrobimy. Bo tu można jechać właśnie dwoma stronami, nie? Tej rzeczy. A w lato jest o tyle fajnie, że przez tą wodę, <clears throat> no zimą też teraz można przejechać przez wodę. No ale to mówię, nie mam chlapaczy, bym był cały mokry. O, tu można przejechać, nie wiem, czy byście to widzieli. A my sobie tym zielonym mostkiem prześmigniemy.
Co, pakujemy strupa do środka.